Którym poświęca dużo czasu. Są rzeczy, których Kasia nie lubi, ale wie, że musi je zrobić. Jeśli ma wątpliwości, radzi się swojej przyjaciółki. Kasia dba o swój wygląd. Myśli też o swoim zdrowiu. Badam się, więc mam pewność. Bezpłatne badania cytologiczne co trzy lata dla kobiet w wieku od dwudziestu pięciu do pięćdziesięciu dziewięciu.
Pani poseł, dzisiaj bardzo wiele ważkich tematów O F E i, i prokuratora, ale myślę, że najważniejszym dla nas Polaków chyba powinien być temat dzieci, a poruszono tutaj tą kwestię, ponieważ z wypowiedzi ministerialnych wynika, że dziecko będzie własnością państwa, a rodzic to jest taka, mówiąc brzydko, maszynka do rodzenia tych dzieci i tyle. I nic nie ma więcej do powiedzenia, jeśli chodzi o ich wychowanie.
To rzeczywiście dramatyczna sytuacja. Badania O N Z-u pokazują, że do końca wieku przy takiej dzietności w Polsce będzie szesnaście milionów obywateli. Niestety niektórym to absolutnie nie przeszkadza, w związku z tym również lekceważą edukację dzieci od samego początku, to znaczy od okresu żłobka i przedszkola. Premier Donald Tusk kilkakrotnie się wypowiadał, pokazując, że tak naprawdę ani wychowanie, ani edukacja, prawda, raczej przechowywanie przez państwo. Niestety do tego jeszcze bardzo niebezpiecznie wkrada się ideologia genderowa, która mówi, że oto wychowujemy dzieci niezależnie od rodziców. Nie pytają rodziców o zgodę, by kształtować w różny sposób młodego obywatela. To prowadzi donikąd, to najbardziej lewicowe, lewackie podejście do wychowywania nowego człowieka. Niestety te wszystkie projekty są przede wszystkim realizowane w ramach funduszy strukturalnych. To jest wręcz zalecenie Komisji Europejskiej, Unii Europejskiej, aby właśnie takie wątki od rodzinnienia, że tak powiem brzydko, małego dziecka się pojawiały.
To jest stworzenie takiego czegoś jak w Niemczech Jugendamty.
No trochę tak, choć mam nadzieję, że do tego daleko. Nie ma jeszcze takiej instytucji, natomiast rzeczywiście istnieje bezwzględna ingerencja w edukację, świadomość, podświadomość małego dziecka w przedszkolach przede wszystkim.
Właśnie, gdzie tu jest uszanowanie woli rodzica? Pytam dlatego, bo Na przykład jeżeli ja bym nie chciał posłać swojego dziecka do przedszkola i stwierdzić, że do tego siódmego roku życia, żeby było w domu i w ciepełku rodzinnym.
No już do siódmego roku życia na pewno nie, chyba że zmienią się rządy i zostanie zmieniona ustawa, która pozwala wysłać sześciolatka, ale niekoniecznie mu e, nakazuje. To rzeczywiście już zostało przegłosowane, e, mimo, przypominam, miliona podpisów pod e, chęcią przeprowadzenia referendum w tej e, sprawie. E, Myślę, że za mało się o tym w Polsce mówi. Rodzice sobie nie zdają sprawy z tego, w jaki sposób wychowywane i edukowane są dzieci w przedszkolach. Myślę, że między innymi przy udziale państwa stacji uda się zmobilizować rodziców, żeby rzeczywiście pytali, jakie programy są realizowane w przedszkolach i zwyczajnie mobilizowali się do tego, żeby podpisywać oświadczenia, że nie życzą sobie takiej edukacji. Póki co gwarantuje im to konstytucja.
Proszę powiedzieć tak w trzech zdaniach, czym dokładnie charakteryzuje się ideologia gender, znaczy jakie są zabawy genderowskie, jakie są bajki genderowskie, na czym to polega, żeby taki rodzic, który za chwilkę obejrzy pani wywiad, mógł stwierdzić, no tak, to rzeczywiście jest złe, albo no pasuje mi to.
W oficjalnych dokumentach jest informacja, że chodzi o wyrównywanie szans. To znaczy w ogóle nie mówi się o chłopcu i mężczyźnie, że on ma nierówne szanse, mówi się o kobiecie, że ona musi być taka sama jak mężczyzna i mieć takie same możliwości w zupełnym odrealnieniu od jej biologii. Mówi się, że płeć jest przejawem kultury i wychowania, niekoniecznie biologii. Bardzo niebezpieczne, które głęboko powodują głębokie urazy w psychice dziecka, to przede wszystkim wmawianie dziewczynkom i chłopczykom, że nie do końca są dziewczynką lub chłopczykiem. W takim wieku to absolutne zaburzenie tożsamości. Przebieranki to jest szczególnie traumatyczne dla chłopców, kiedy muszą ubrać się w sukienkę. To zabawy z lalkami chłopców, samochodami dziewcząt. Jak chcą, to mogą się bawić, ale niekoniecznie należy ich do tego zmuszać. Wreszcie różnego rodzaju informacje pań edukujących o ich seksualności. W wieku czterech pięciu lat to po prostu powinno być karane. Tak nie wolno rozmawiać z dziećmi i są to najintymniejsze kwestie, które powinny być poruszane tylko i wyłącznie przez rodziców.
Czy um, Teletubisie i Tinky Winky to jest bajka genderowa?
E, nigdy w ten sposób tego nie analizowałam i nie oglądałam.
A Tinky Winky to jest mężczyzna, który ma torebkę.
E, jasne, e, ale e, to jest, że tak powiem, w kulturze i klimacie e, no, nieeuropejskim, więc ja tutaj nie widzę niczego szczególnego.
W takim razie jakim?
No, kultury amerykańskiej, prawda? Dzieci to akceptowały, dzieci nie widziały w tym niczego szczególnego, niczego e, zdrożnego, e, ale rzeczywiście pewnie elementy tej równości, tego podstawowego założenia, jeżeli chodzi o ideologię gender, tam były.
Czy prawdą jest, że w przedszkolach genderowych no, miśki płci męskiej mają narządy męskie, a żeńskiej mają żeńskie?
To jest między innymi właśnie ta zabawa w zmianę, w różnorodność płciową, zakładanie, że płeć nie jest dana raz na zawsze i że można ją zmienić.
Jakie patologie mogą wynikać w przyszłości z tego typu myślenia?
No najprzeróżniejsze, najgorszą jest to, że zostanie zachwiana psychika małego dziecka, który może sobie zwyczajnie nie poradzić ani w okresie dziecięcym, ani w okresie już dorosłego człowieka ze swoją własną tożsamością.
Czyli mogą powstać mordercy, gwałciciele przeróżni.
Ja myślę, że tak daleko sobie tego po prostu nie wyobrażam. Ja mam nadzieję, że my nie doprowadzimy do takich sytuacji, w których to się tak dalece spatologizuje, że w ciągu najbliższych dosłownie kilku lat zatrzymamy tę ideologię, pozostawiając rodzicom wychowanie swoich własnych dzieci.
Jak pani skomentuje pobicie przez Straż Marszałkowską rodziców, którzy przynieśli ten milion podpisów?
Rzeczywiście doszło do szarpaniny, zresztą nie pierwszy raz strażnicy marszałkowscy są bardzo zdecydowani w stosunku do tych, którzy mają projekty obywatelskie. No, wypełniają wolę pani marszałek, to ona jest za to odpowiedzialna.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Sekund. Uzasadnienie zwięzłe. Dlaczego ten wniosek o wysłuchanie publiczne?
No to jest projekt ustawy, który dotyczy szesnastu milionów Polaków i wprawdzie mówi się, że debatujemy nad systemem emerytalnym przez ostatnie kilkanaście lat, no ale to jest oczywista nieprawda. Projekt ma zaledwie dwa tygodnie i nad nim dopiero rozpoczęliśmy debatę. Chcielibyśmy, żeby rzeczywiście ci Polacy, którzy są zainteresowani swoim losem, swoimi przyszłymi emerytami, mieli możliwość przyjechania do Sejmu i wyartykułowania swoich uwag. Co więcej, byłaby wtedy szansa także na zamówienie ekspertyz zewnętrznych. Szczególnie chodzi mi o ten wątek odszkodowawczy. Tutaj moim zdaniem większość koalicyjna powinna mieć wręcz pewność, że takie odszkodowania nam nie grożą. A słyszymy, że są jakieś pojedyncze opinie prawne, które mówią, że no, o tym, że projekt jest zgodny z konstytucją, ale żadnej O tym, że nie rodzi zobowiązań odszkodowawczych.
Czy te odszkodowania są rzeczywiście tak groźną i realną rzeczą?
Pani redaktor, no mamy doświadczenie związane z, z Eureko. No przecież pani Kamela Sowińska wydała niewinny kwit mówiący o tym, że za jakiś czas wyda Eureko dwadzieścia procent akcji P Z U. Tego nie zrobiła i ostatecznie Skarb Państwa zapłacił za to kilkanaście miliardów złotych. Kilkanaście miliardów złotych. A tu mamy do czynienia z czternastoma towarzystwami emerytalnymi, które w każdej chwili e, takich odszkodowań mogą zarządzać. I to wcale nie przed polskimi sądami, tylko międzynarodowymi trybunałami, ponieważ podpisywaliśmy zobowiązania o ochronie inwestycji zagranicznych w Polsce.
Panie pośle, jeszcze poproszę, żeby dopowiedzieć ten wątek, ponieważ czy w takim razie Polska jest w pełni suwerennym krajem, skoro ktoś może do obcego sądu pójść i zażądać odszkodowania?
Wie pan, no to jest jakby praktyka międzynarodowa wtedy, kiedy otwieraliśmy się na em, Zachód, no, z-, zobowiązaliśmy się, że jako kraj będziemy chronić inwestycje nie tylko polskie, ale także zagraniczne. To, że te towarzystwa zainwestowały przy pomocy pieniędzy ubezpieczonych w polskie obligacje, no jest swoistą inwestycją. Jeżeli ta inwestycja jest przerywana, to takie roszczenie odszkodowawcze moim zdaniem może się pojawić. Ja oczywiście nie jestem prawnikiem, ale chciałbym mieć pewność, że tak właśnie nie będzie. No trudno mieć tę pewność w sytuacji, kiedy my, my za-, mamy zakończyć dzisiaj wieczorem posiedzenie komisji, a jutro ma się odbyć drugie czytanie ustawy, a w piątek już ostatecznie głosowanie. Tutaj na żadne em, ekspertyzy zewnętrzne liczyć w tej sytuacji nie można.
Dla przeciętnego Kowalskiego jest to po prostu skok na kasę. Czy pan się z tym zgadza?
Zdecydowanie tak. Tutaj ten skok na kasę ma jakby podwójny wymiar. Pierwszy to jest próba w ogóle skonstruowania budżetu na dwa tysiące czternasty rok. Bez tego skoku nie byłoby to możliwe. W projekcie zostało zapisane dwadzieścia trzy miliardy złotych pochodzące właśnie z tych zmian w O F E. No a drugi skok na kasę to jest umorzenie stu pięćdziesięciu miliardów złotych obligacji, co pozwoli rządzącym od pierwszego stycznia jakby pożyczać od początku. Do tej pory netto pożyczyli czterysta pięćdziesiąt miliardów, będą mogli przez dwa lata pożyczyć jeszcze sto pięćdziesiąt.
Gdzie były błędy, że, jest, że została wygenerowana potrzeba takiego skoku, bo na pewno gdzieś rząd popełnił takie błędy.
No przede wszystkim to była taka polityka hulaj dusza, piekła nie ma. Pożyczamy i w przyszłości jakoś to będzie. Okazało się, że no już w tym roku rząd dotarł do ściany i ponieważ nie chce zderzyć się z tą ścianą, to próba zmiany w systemie ubezpieczeniowym i sięgnięcia po zgromadzone tam aktywa na razie w kwocie stu pięćdziesięciu miliardów złotych.
No tak, ale to są jakby nasze prywatne oszczędności. Czy rząd ma konstytucyjne prawo do sięgnięcia po nie?
No dlatego bardzo wiele instytucji rzeczywiście te zastrzeżenia konstytucyjne podniosło, no ale jak słyszycie Państwo, przechodzi się nad tym do porządku dziennego.
Pośle, dzisiaj próbuje się zrobić tak zwany skok na kasę, mam na myśli O F E. Jak pan to skomentuje?
Najważniejszą sprawą, która jest niezgodna z konstytucją, to jest tryb procedowania. Zmiana przepisów dotyczących O F E dotyczy przesunięcia z O F E do ZUS-u kwoty ponad no, około stu czterdziestu miliardów złotych. W takiej sytuacji, kiedy o tak duże pieniądze chodzi, potrzebne są w Komisji Sejmowej Finansów Publicznych i nie tylko, bo to dotyczy także spraw społecznych, a więc e, ekspertyz, odpowiedniego zbadania, jakie będą skutki nie tylko finansowe, bo skutki finansowe wiadomo, że tutaj rządowi chodzi o to, żeby w ten sposób sztucznie zmniejszyć jakby poziom wskaźnika zadłużenia państwa. Natomiast w grę wchodzi o, chodzi o skutki społeczne, chodzi o przyjęcie wiarygodności państwa odnośnie sposobu dysponowania pieniędzmi, które jednak pochodzą jako z odpisu od wynagrodzeń pracowniczych, czyli w pewnym sensie racja jest tych, którzy mówią, że nie są to pieniądze państwowe, to są pieniądze, które pochodzą z potrącenia od wynagrodzeń. Więc cały system procedowania jest tutaj w moim przekonaniu niezgodny z konstytucją i w tym trybie rząd jakby ryzykuje bardzo poważnie to, że ta ustawa będzie mogła być potem podważona i będzie to powodowało nieodwracalne skutki związane ze zwrotem pieniędzy, z odsetkami i tak dalej, i tak dalej. Wiemy, jak to jest, kiedy pochopnie została e, zmieniona ustawa emerytalna i kiedy uznano, że w sytuacji, gdy ktoś pracuje i ma ciąg pracy, a nabiera praw emerytalnych, nie należy mu się emerytura. E, musi mieć przerwę w pracy. Ponieważ Trybunał uznał, że to jest niekonstytucyjne i wtedy też ostrzegaliśmy, że to była ustawa zbyt pochopnie przyjęta, no to w tej sytuacji teraz rząd musi zwracać pieniądze ZUS, ale to jest instytucja rządowa, będzie musiał zwracać pieniądze z odsetkami tym, którym nie zostały wypłacone. Więc boli bardzo tryb procedowania w Sejmie. Wiele miesięcy rząd nic nie robi, niby przygotowuje ustawy, niby konsultuje, dysponuje potężną armią departamentów prawnych, Rządowym Centrum Legislacyjnym, a więc wszelkim aparatem, żeby dobrze przygotować ustawy i szybko. Przychodzą ustawy do Sejmu i wtedy muszą być natychmiast przyjmowane. Tak naprawdę parlament obecnie, no, wydaje mi się, że pani marszałek jako osoba reprezentująca wszystkich posłów powinna reprezentować interes i, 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 i jakby honor parlamentu polskiego. Dlatego, dlatego też Dlatego też to, co się dzieje i zła opinia o Sejmie jest także związane z takim jakby bezpośrednim, bezpośrednim stałym uleganiem prezydium Sejmu i pani, pani marszałek rządowi, który godząc się na niekonstytucyjny tryb, na niezgodne z zasadami legislacji procedowanie.
Dziękuję bardzo.
Niedługo będzie konferencja prasowa wasza w sprawie ustawy o prokuraturze. Czy jest szansa, że obywatel spełni wreszcie swoją nadzieję, że w prokuraturze będzie mniej patologii?
My składamy projekt nowelizacji ustawy o prokuraturze, pewną zmianę dotyczącą przyjmowania sprawozdania przez premiera. Chcemy go związać czasem około dokładnie dziewięćdziesięciu dni, żeby do dziewięćdziesięciu dni mógł, bądź też nie, w zależności od sprawozdania i jego opinii na ten temat, podpisać to sprawozdanie bądź odrzucić. Mamy teraz kuriozalną sytuację. No ale uważamy, że w ogóle trzeba usiąść i przygotować nową ustawę o prokuraturze. Obecny prokurator generalny nawet nie może odwoływać prokuratorów. Natomiast, no cóż, jak patrzę na to, co się dzieje dzisiaj w prokuraturze, między innymi gorzowskiej, gdzie po tych słynnych taśmach, gdzie nawet politycy Platformy szli do prokuratury, w świetle kamer organizowali konferencje, puszczali nam taśmy, mówili, że dochodziło do korupcji politycznej i to dotyczy i posłanki z Platformy, i europosła. I prokuratura mówi, że nic się nie dzieje, to uważamy, że coś się dzieje, ale w prokuraturze. Złego.
W takim razie jak chcecie walczyć z tym, no nazwijmy to po imieniu, kolesiostwem?
Uważamy, że powinna zostać przygotowana nowa ustawa o prokuraturze. Jesteśmy gotowi ją e, przygotować, ale tu musi być kompromis polityczny, bo sami jej nie przegłosujemy, bo jest nas za mało. Czekamy na reakcję prezydenta w tej sprawie i premiera. Komisja Sprawiedliwości i Praw Człowieka gotowa jest. Przewodnicząca również dzisiaj zadeklar- zadeklaruje na konferencji chęć współpracy w tej sprawie, ale tu musi być kompromis wszystkich, e, wszystkich partii politycznych.
No właśnie, czy jest szansa na ten kompromis, ponieważ premier e, właściwie, można powiedzieć, jest takim cichym, dobrym duchem całej tej afery w Gorzowie.
Mamy problem, dlatego że Platforma w ogóle udaje, że sprawy nie ma, tych wszystkich korupcji, które się odbywają.
Nie cała, Schetyna mówi, że jest.
E, no tak, no Grzegorz Schetyna e, mówi, że jest, ale większość, no mówię tutaj o premierze, e, mówię tutaj o wielu politykach Platformy, którzy są blisko premiera, którzy mówią, nic się nie stało, wszystko jest w porządku. No. Nie, nie, no stało się i to coś poważnego. I najgorsze jest, że ktoś próbuje tutaj to wszystko zakryć, a premier udaje, że tematu nie ma, więc dlatego ustawa jest i zmiany w ustawie są też potrzebne.
No i jeszcze jedno pytanie, ten słynny skok na kasę dzisiejszy. O F E.
Mam nadzieję, że twórcy O F E, jak również twórcy tego, co się dzisiaj dzieje tutaj za tymi drzwiami na Komisji Finansów, zostaną z tego rozliczeni. E, nie ma zgody, jak słyszymy, Platformy i P S L na wysłuchanie publiczne, nie ma ministra finansów, nie ma ministra pracy na tak ważnej debacie, a Platforma i P S L wiedzą, że mają większość, więc wszystkie nasze wnioski odrzucają, myślą, że są najmądrzejsi. Tylko to są pieniądze nie tylko nasze, tylko to są obywateli, wszystkich w Polsce obywateli, którzy by chcieli wiedzieć, co dalej z tymi pieniędzmi. Czy ktoś za parę lat znowu nie powie, że te pieniądze wyparowały? Nie wiem, mam nadzieję, że zostanie Platforma z tego rozliczona.
To może niech wypiszą weksle, żeby w razie czego było kogo pociągnąć e, finansowo za ten błąd.
Tak, to bardzo dobry pomysł. Najlepiej jakby się dwieście trzydzieści jeden posłów Platformy i P S L-u pod tym podpisały, byśmy wiedzieli, do kogo w razie czego zapukać. Niestety boją się i nie podpiszą tego, ale to byłoby najlepsze rozwiązanie.
Dziękuję bardzo.